Jeszcze tutaj nie dotarła ta ulewa, która jest na południu nad Sadybą i Wilanowem, ale dojdzie, bo ona idzie na północ, więc przejdzie nad Warszawą sobie.
Za jakieś cztery minuty. To po serwisie będzie. Tak. Bardzo dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
Tomasz Wasilewski dla Państwa z nami.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.
Za piękne chwile z programem dziękuję sponsor. Właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Czas na serwis informacyjny. Minuta po godzinie.
I ja też w temacie deszczu między innymi.
Kontynuujemy tę dyskusję wobec tego.
Podtopienia w Warszawie, o tym właśnie mówimy. Po porannej burzy zalane zostały niektóre ulice. Zalany został między innymi tunel przy zjeździe z Doliny Służewieckiej w Aleję Kem. W tunelu utworzyła się głęboka na około metr kałuża, w której utknął samochód. Strażacy przepompowują wodę do potoku Służewieckiego, którego poziom również podniesie się.
Bez deszczu źle, z deszczem źle.
Strażacy od rana dostają wiele zgłoszeń w sprawie podtopień w ciągu dnia w Warszawie. Prognozowane jest zmienne zachmurzenie. Temperatura wyniesie maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. PiS jest za powołaniem komisji, która miałaby zająć się problemem pedofilii w polskim kościele, ale tylko wtedy, jeśli ta komisja we wszystkich środowiskach, nie tylko wśród duchownych.
Ja pierdolę.
Ja chcę wyraźnie powiedzieć, Prawo i Sprawiedliwość jest gotowe poprzeć komisję, która będzie badać sprawę pedofilii, ale nie tylko w Kościele, tylko we wszystkich środowiskach. Bo można powiedzieć, że jest sporo środowisk specjalnej troski pod tym względem. I trzeba wszędzie te sprawy wyjaśnić. I chcę też Państwu powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość jednoznacznie stwierdza, że ani Purpura, ani Nobel, ani Oscar, ani światowa czy europejska sława nikogo nie uchroni przed odpowiedzialnością za tego rodzaju zbrodnie.
We Wstajesz i Weekend Jarosław Makowski, teolog z Platformy Obywatelskiej, skomentował pomysł utworzenia komisji, która miałaby zająć się problemem pedofilii w kościele.
Komisja, która powstanie, a mam taką nadzieję, będzie składać się z ekspertów, psychologów, prawników, psychiatrów, z katolików świeckich i byłoby dobrze, żeby na jej czele stanęła osoba niewierząca, żeby nie było żadnych wątpliwości, że ta komisja w jakiś sposób może tuszować to, co powinno ujrzeć światło dzienne.
Nadzieja to matka głupich. I z Robin Hooda, kurwa, i kogo jeszcze? Stonoga już dawno wam mówił o pedofilii, was nie obchodziło, a teraz raptownie, kurwa, przed wyborami wszyscy, kurwa mać.
Biskupi zostają zaproszone, mogą dzisiaj zrobić, przykładając się do Pokazania prawdy, to iść na pełną współpracę, diecezjalne archiwa dotyczące właśnie tych księży, którzy byli przenoszeni, chronieni przez kościelne struktury i kościelne władze.
Madzi Żuk też obiecaliście, że dowiecie się, kto ją odjebał. I jakoś kurwa też zapomnieliście.
Wybory parlamentarne w Australii. Głosowanie zdecyduje, kto zostanie ósmym premierem tego kraju w ciągu zaledwie dwunastu lat. Udział w głosowaniu jest obowiązkowy. Według ostatnich przedwyborczych sondaży opozycyjna Australijska Partia Pracy może liczyć na poparcie około pięćdziesiąt jeden procent wyborców, a rządząca od sześciu lat Partia Liberalna Australii ma czterdzieści dziewięć procent. Kilka mandatów wyborczych może przypaść również skrajnie prawicowym partiom.
Co to za szczurasi?
Australijczyków najbardziej martwią ostatnie zmiany klimatyczne.
Co to za szczurasi moje? Co to za... Ojoj, kto to wstał?
Wyniki głosowania zostały
Czy ty za brzydole wstały, moje kochane?
wieczorem czasu lokalnego.
Kto to buziaka? Która to buziaka? Która pierwsza?
Sędziowie Woody Harrelson niesłusznie podejrzany o
Wszystkie? Wszystkie buziaki. Oj no, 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 cześć, cześć.
potencjalny sprawca. Program używa zdjęć w barze i łączy je z fotografiami z miejsca zdarzenia, w tym przypadku z nagraniem z kamery przemysłowej.
Oj, oj, oj.
Sprawą kradzieży zajmuje się policja w Nowym Jorku.
Moje szczuraki.
Na opublikowanym zdjęciu widać poszukiwanego mężczyznę, który ma długie, siwe włosy oraz brodę i wąsy. Mężczyzna oskarżony jest o kradzież piwa. System skojarzył rysy twarzy podejrzanego z twarzą hollywoodzkiego aktora. Jak już wyjaśniono, stało się to niesłusznie. Według ekspertów system wymaga jeszcze dopracowania.
Długie włosy?
Sprawy kryminalne są zbyt poważne, by tylko na tym systemie polegać.